Witaj, Dustin! Dzień dobry, Pepper! Witaj, dziadku! Jesteśmy, dziadku Joe! Dzień dobry, dzieci! Tak się cieszę, że Cię widzę, dziadku! O, ja też! Na pewno będziemy się dziś świetnie bawić. Czuję, że będzie wspaniale. Pepper, pokażesz klocki, które przygotowaliśmy? Dziękuję, Pepper! Magiczne klocki? Jestem taki ciekawy co z nich zbudujemy. Z magicznych kloczków można zbudować wszystko. O tak! Jejku! Halo Pepe. O, zrzuć je tu. O, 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 powoli, powoli. O tam. Tak, jest wspaniale. Dziękuję, Peter. Proszę o zebranie wszystkich elementów. Patrzcie, ja skaczę. Dobrze, dzieci. Zacznijmy budowanie z magicznych klocków i zobaczymy, co wyjdzie. O, przysuń to tutaj. Świetnie. Gdzie jest Dustin? Tu jesteś. Ty zweriowany wsie. Dobrze, wracajmy do pracy. Połączymy sobie walce. Najpierw te małe, a potem te duże. Jejku! Tak! Super! Teraz połączymy sobie koła. Peper, przynieś nam kółka. Proszę bardzo. Właśnie tak. Koła. O, wspaniale. Teraz te małe. Dobrze. Jeszcze jedno. Nie widzę go. Chyba Destyl je zabrał. Hej! Łap! Świetnie. Teraz połączymy te magiczne części. Skrzydła. Szybciej, szybciej. Skrzydła. Tak. Co to jest, dziadku? Dowiedzmy się. Cofnijcie się wszyscy. A teraz. Hippety-dippety. Hipikus-dipikus. Abra-kadabra. Tadam! To lata! <śm> Co teraz, dziadku Joe? Połączymy jeszcze kilka części. Kto pomaga? Ja, ja! Ja też, dziadku. Już gotowi? To pchajcie! Wspaniale! Dasty, chodź tu. One już połączą się same. Wspaniałe! Jeden za drugim. A co z tym klockiem, dziadku? Przynieś go, tu Dylanie. Nie mogę go ruszyć! Utknął! Spróbuję z tym. Patrzcie, to lata! Haha, i co wy na to? Wygląda jak śmigło. To niech polata. Jechu! Ojej, patrzcie. Ładne. Tak. Zbudowaliśmy samolot. Dzisiaj zbudowaliśmy samolot. Dobra robota. Kto chce go wypróbować? Ja chciałbym, dziadku, ja też. Skakujcie, dzieciaki. Ale super, możemy polatać, dziadku? Tak, będzie wspaniale. Peper? Jej, Juhu. Dziadku Jo, patrz jak wysoko latam! Halo dzieciaki! Wee. Jej, patrzcie na nich! tak. Dzieci, wracajcie już! Ho, ho, ho. wolniej, wolniej. To była świetna zabawa. Dziadku Joe, wspaniale się dziś bawiłam. Ja też spędziłem miło czas. Już nie mogę się doczekać kolejnego spotkania. Przyjdźcie znowu pomóc mi w budowaniu kolejnej niespodzianki. Hi, hi, hi.